Cześć, witam na kanale Ninja Trade. Dzisiaj pohandlujemy, pokażę handel i jak prowadzić analizę techniczną. Także proszę o subskrypcję kanału i zaczynamy handlować. I jak zawsze przed rozpoczęciem poproszę o dołączenie do mojej grupy darmowej Ninja Trading Free Group w Telegramie. Jest to grupa darmowa, gdzie prowadzimy dwie sesje darmowych dziennie. Także możesz mieć dwa sygnały darmowych dziennie na otwarcie transakcji. Tak, daję parę walutową, czas transakcji i dalej dzielę się wnioskiem, czy był plus, czy nie. Następna rzecz jest robot handlowy. Jest to robot, który prowadzi analizę techniczną na różnych parach walutowych, tak i na różnych ramach czasowych. Możesz wybierać ramy czasowe, parę walutową i prowadzić analizy. Dalej bot wydaje wnioski, po tych wnioskach możesz tworzyć transakcje, tak. Także link na grupę darmową będzie w opisie temu filmiku, a jak otrzymać robota handlowego, można pisać do mnie i ja wszystko powiem Ci. Dobrze, już mam tutaj parę walutową euro A U D. Otworzymy transakcję na euro, euro A U D, jest ciekawa sytuacja, tak. Otworzymy transakcję euro A U D na trzy minuty czterysta dolarów niżej. Dobrze, dlaczego niżej? Już powiem. Co mamy na wykresie? Zwróćcie uwagę, tak? Zwrócimy uwagę, mamy trend, w ogóle mamy tutaj trend wzrostowy, duży wzrost tutaj, tak, mamy wzrost. I, ale teraz zwrócimy uwagę dalej. Mamy tutaj dobrze trend wzrostowy, wszystko jest zrozumiałe. Następna rzecz, poziom. Teraz poziom oporu, tak, zwróćcie uwagę, cena dochodzi do poziomu oporu, tak. Pojawi się zielony, tak, i cena idzie do poziomu oporu. Zwróćcie uwagę, teraz wchodzę w poziom oporu, tak, świece są zielone. Zwróćcie uwagę na formę świec, tak, jakie są świece. Świece mają, można zobaczyć, tak, że mają cienie, tak, jest świeci z dużymi cieniami, z małym ciałem. Oczywiście wskazuje, że tutaj może być już nie ma, nie być takiej siły, żeby dalej kontynuować wzrost. Dalej zwróćcie uwagę na wskaźnik R S I, co pokazuje wskaźnik R S I, tak. Wskaźnik R S I pokazuje już trochę skręca w innej strony, tak. Mamy tutaj wzrost, a wskaźnik R S I już skręca na spadek, tak, że oczywiście, że tutaj w tym miejscu teraz będziemy czekać, że cena będzie naprawdę tutaj odwracać się, tak, bo dochodzi do poziomu oporu. Opór będzie da-, nie będzie dawać cenie ten poziom przełamać, tak. Na pięćdziesiąt ramie czasowych można to zobaczyć, tak, że wcześniej był tu początek tego, tego wszystkiego było, było tutaj, tak. I dalej był spadek, trochę wzrost i teraz cena znajduje się na tym poziomie, który był początek tego wszystkiego, tak. Oczywiście, że to jest taki historyczny teraz maksimum, tak. Od na historycznych maksimum minimum cena może zmienić swój kierunek, tak. Także czekamy, że cena na euro A U D, tak, para walutowa euro A U D będzie odwrócona od poziomu oporu, tak. Idziemy na Pocket Option, tak, czekamy, ile czasu zostało, jeszcze jedna minuta i czekamy zamknięcie, tak. Zawsze handlujemy na, na nieduże kwoty, tak, mam tutaj czas taki, będzie fajna wypłata, tak, osiemdziesiąt dziewięć procent wypłaty to jest fajnie, tak, handlujemy i można zobaczyć na przykład na jak to wygląda na Trading View, tak, na trading, oj, na Pocket Option. Na Pocket Option również można zobaczyć ten poziom, tak, że też mamy ten poziom oporu, który jest tutaj i którego cena by od, Oczywiście odwrócono, tak? Teraz było odwrócenie, tak? Oczywiście od tego poziomu cena będzie odwrócona, zwróćcie uwagę, pojawia się świecie czerwonym i cena idzie na spadek, tak? Zostało się jeszcze trochę i będziemy mieć y, plusa, tak? Bo wszystka analiza techniczna, która była prowadzona, jest prowadzona prawidłowo, tak? Bo naprawdę cena odwróciła się, pojawił się czerwony spadek i czekamy na zamknięcie transakcji i czekamy na zysk, tak? Będzie fajny zysk i y, pohandlujemy dalej. Zawsze o czym musicie pamiętać, te o tym, że o kontroli depozytu. Tak, ja nie handluję na duże kwoty, oczywiście analiza była fajna, ale ja nie handluję na duże kwoty. Handlujemy po pięć do dziesięciu procent ja handluję, a dla początkujących lepiej handlować tam jeden do pięciu procent. Dobrze, transakcja zamknięta w plusie, wszystko ok. Tak, po tej analizie jeszcze raz szybko zrobimy tak. Mamy e, e, ten poziom, zwróćcie uwagę, tak, poziom oporu, tak, cena dochodzi do tego poziomu oporu, tak, wchodzę w poziom oporu. Dalej, zwróćmy uwagę na wskaźniki R S I. Wskaźnik R S I pokazuje, że cena już jest naprawdę tak tutaj wykupiona, tak, oczywiście na tym poziomie taka sama sytuacja, był początek tego trendu, był spadek, dalej wzrost i cena teraz znajduje się na, na poziomie maksymalnym historycznym, tak, i od tego poziomu czekamy, że cena będzie odwrócona i pójdzie na spadek, tak. Dobrze, dalej. Dalej poszukamy inne pary walutowe i otworzymy transakcje na innych parach walutowych, zobaczymy, co się dzieje w ogóle na innych parach walutowych. Tak, jest ważne zobaczyć te poziomy wsparcia oporu i czy cena będzie od tych poziomów odwrócona, czy nie, tak. Na to ja zwrócę, zwrócę uwagę, kiedy szukam parę walutowych. Dobrze, zwróćcie uwagę, co mamy tutaj, tak? Mamy, a, tak, mamy parę walutową A U D C A D. Możemy otworzyć transakcję na A U D C A D. Poszukamy te pary walutowe na Pocket Option, tak. I otworzymy transakcję na A U D C A D na czterysta dolarów wyżej. Dobrze, dlaczego wyżej? Zwróćcie uwagę, tak? Mamy teraz trzydziestominotowe ramy czasowe i na trzydziestominotowej ramy czasowej można zobaczyć ten poziom wsparcia. Również cena znajduje się na poziomie wsparcia. Wchodzę w poziom wsparcia. Dalej, wskaźnik R S I, co pokazuje? Pokazuje, że cena już jest, tak, na poziomie, znajduje się na poziomie niżej trzydzieści, tak, co wskazuje na to, że cena jest już wyprzedana, tak, i czekamy, że cena będzie odwracać się do tego poziomu i iść wyżej, tak. Sprawdzimy na innych ramach czasowych, tak, na pięć minut ramy czasowej na przykład. Jest podobna sytuacja. Jest tutaj poziom tego, że poziom, tak, tutaj zwróćcie, mamy ten, te wsparcie, tak, ten był początek trendu tutaj, dalej mamy spadek i ta cena wchodzi w ten poziom tutaj na, że cena jest wykupiona, tak, oczywiście podobna sytuacja, także czekamy tego poziomu odwrócenie i że cena pójdzie wyżej, tak, po tej analizie. Dobrze, czekamy na zamknięcie transakcji, tak, jeżeli nie będzie w plusie, to można zrobić pokrywanie osiemset dolarów, ale czekamy na zamknięcie, że będzie, będziemy mieć plus.
Dobrze, otworzymy pokrywanie, tak, po prostu cena trochę poszła na spadek, tak, ale mamy fajny poziom, tak, ten poziom naprawdę jest silny, bo on jest na wszystkich ramach czasowych, tak, na jedną minutę, na pięć minut i na trzydzieści minut ramach czasowych, tak. Po prostu jak zawsze mówię, że obok poziomu może być zatrzymanie tak duże, tak. Oczywiście jest pewna niepełność w tym poziomie, ale po analizie jeszcze raz, że mamy tutaj wskaźnik R S I, który skręca do góry, tak, można zobaczyć, że cena naprawdę wchodzi w ten poziom i już od tego poziomu będziemy czekać, że cena będzie odwrócona wyżej, tak, bo i na trzydzieści minut ramach czasowej jest to naprawdę ten poziom, tak, można zobaczyć, że tutaj wcześniej cena była odwrócona na tym poziomie i cena była tutaj, tak, wyprzedana i teraz taka podobna sytuacja, tak, także czekamy odwrócenia tym poziomem. Na jedną minutę ramach czasowej jest taka sama sytuacja, tak, zwróćcie uwagę, można zobaczyć, że naprawdę mamy spadek, ale jest sygnał na to, że cena będzie już na tym poziomie odwrócona, tak, bo yy, poziom, naprawdę ten poziom wsparcia znajduje się tutaj, jest silny, bo wcześniej cena nie, innego poziomu teraz, teraz wsparcia nie ma i cena musi naprawdę iść w jakieś korekcje od tego poziomu wyżej, tak, dlatego tworzymy transakcję, wskaźnik R S I wskazuje, że naprawdę cena jest e, wyprzedana, tak, także czekamy na zamknięcie transakcji i zobaczymy, czy będzie plus, czy nie. Dobrze, mamy plus, tak, transakcja zamknięta w plusie, wszystko w porządku. Po tej analizie wszystko, jak i mówiłem, tak, że cena naprawdę na poziomie tego e, wsparcia, tak, była odwrócona. Można zobaczyć to odwrócenie, tak. I jak i mówiłem, po wszystkiej analizie, tak, zwrócili uwagę, że było wcześniej tutaj cena, znajdowała się tutaj, wskaźnik R S I i to, e, i od tego poziomu cena była odwrócona. Poszła wyżej. Dobrze, już tutaj tak mamy ciekawą sytuację, otworzymy transakcję na tej parze walutowej i pohandlujemy, tak? Powiem, dlaczego otworzyłem transakcję na tej parze walutowej na trzy minuty, jak zawsze, tak? I otworzymy transakcję czterysta dolarów na trzy minuty wyżej. Dobrze, dlaczego wyżej? Zwróćcie uwagę, tak? Na TradingView mamy różne pary walutowe, tak? Otworzyłem transakcję, tutaj mam fajny zysk, jest fajny procent wypłaty, to można handlować.
Zwróćcie uwagę, <clears throat> co w ogóle mamy na wykresie? No tu musimy zwrócić uwagę, tak? Szukać ten poziom, gdzie jest cena lub wykupiona, lub wyprzedana, taki potencjalny punkt, gdzie cena może być odwrócona. Tutaj mamy spadek, tak, cena spadkowa, dalej dochodzi do poziomu e, wsparcia, tak? Kiedy cena znajduje się na poziomie wsparcia, już znamy, że nie ma siły tak dalej kontynuować wzrost. Tutaj mamy, zwróćcie uwagę, trend spadkowy, a wskaźnik R S I już skręca i idzie do góry, tak? Naprawdę. Tak, i co ważne znać pro te poziomy, że kiedy mamy takie sytuacje, gdzie jest jakaś rozbieżność, gdzie mamy sytuację, kiedy naprawdę cena może zmienić swój kierunek, tak, to w takich transakcjach wchodzimy w, e, otworzymy transakcję w takich sytuacjach, tak, gdzie jest tak, zwróćcie uwagę, tak, no mamy tu poziom wsparcia, cena szła na spadek i teraz do tego poziomu czekamy odwrócenie, bo również wskaźnik R S I również skręca i, i idzie do góry, także po, poziom tego wsparcie jest fajny. Na jednominutowej ramie trzeba można sprawdzić ten poziom, tak, czy jest on silny, czy nie. Również był wzrost duży, tak, można zobaczyć na, na, na jakim punkcie cena e, był początek tego wzrostu, tak, e, i, <clears throat> i wcześniej, tak, i te, teraz cena znajduje się również na tym poziomie wsparcia. Dalej skręca do góry wskaźnik R S I, a na wskaźniku mamy spadek, co pokazuje, że naprawdę mamy jakąś rozbieżność. Dalej mamy punkt, gdzie cena będzie teraz odwracać się i gdzie był ten początek tego e, kierunku, tak, i, i gdzie ten poziom wsparcia e, może naprawdę odwracać ceny. Teraz zwróćcie uwagę, cena trochę poszła na spadek, trochę niżej czym e, e, trzeba, tak, to otworzymy transakcję na pokrywanie na dwa razy wyżej. Otworzymy transakcję na trzy minuty wyżej, tak, jeszcze jedną transakcję, bo naprawdę cena po prostu trochę poszła na spadek. E, może być tak, tak naprawdę nie, nie znamy do końca, czy cena będzie iść na spadek, tam czy przelama ten poziom, czy nie przelama. I obok poziomu musicie pamiętać, że również występuje rozmienność, tak, i najlepsza sytuacja to otworzyć transakcję również na poziomach, tak, gdzie kiedy cena znajduje się wchodząc w maksymalny lub minimalny poziom tego lub wykupienia lub wyprzedania, tak, wtedy najlepszy taki poziom na otworzenie transakcji, tak, żeby handlować na odwrócenie od punktów minimalnych lub punktów maksymalnych ceny w ciągu jakiegoś czasu, tak, w zależności od tego, na ile czasu będziemy tworzyć transakcję. Teraz handlujemy na trzy minuty, tak, to może handlować i prowadzić analizę na jedną minutę, tam na pięć minut, na dziesięć minut ramy czasowe, a jeżeli będziemy tworzyć tam transakcję tak na naprawdę po kiedy cena znajduje się na, tak na trzy godziny lub wyżej, tak, to wtedy możemy analizować inne ramy czasowe. Ale teraz pierwsza transakcja jest zamknięta w minus, poczekamy zamknięcie następnej transakcji, pokrywanie. E, po prostu naprawdę cena poszła na spadek, zwróćcie uwagę, tak, była jeszcze <clears throat> siła, żeby pchać cenę w dół. Po prostu otworzyłem transakcję trochę wcześniej, trzeba było trochę poczekać, żeby cena naprawdę była na poziomie tego wsparcia, tak, ale po prostu nic złego, bo ja wiem, że na wskaźniku R S I można zobaczyć, tak, że to naprawdę cena jest, znajduje się na takim poziomie, gdzie tak musi być odwrócona, także mamy wszystkie wskaźniki, wszystko wskazuje na to, że naprawdę na tym, od tego poziomu wsparcia cena może odwracać się, tak. I zwróćcie uwagę na inny ramy czasowy, można zobaczyć, gdzieś, gdzieś ten poziom, o którego cena chce być odwrócona, tak, to również znajduje się na tym miejscu. I na wskaźniku R S I zwróćcie uwagę, już również podobne, bardzo silne już jest takie wyprzedanie, tak, co wskazuje na to, że naprawdę cena może być odwrócona i tutaj w tym miejscu czekamy na odwrócenie, że będzie transakcja zamknięta w plusie, tak, także poczekamy sobie transakcji i zobaczymy, czy będzie w plusie, czy nie. Zawsze musicie o tym pamiętać, także o kontroli depozytu, kiedy handlujemy, kontrolujemy depozyt, tak, nie handlujemy na duże kwoty, tak, nieważne jest, czy naprawdę jest duże wykupienie lub wyprzedanie, jest po analizie technicznej wszystko w porządku, że sto procent cena będzie odwrócona, nie. Nieważne jaka jest sytuacja na rynku, tak, musicie zawsze zachować kontrolę nad depozytem, żeby nie stracić pieniądze, tak, jest to bardzo ważna rzecz, której naprawdę dużo osób tym stracą, tak, widzą, że jest fajna sytuacja, naprawdę jest e, bardzo wielka możliwość tego, że cena będzie odwrócona i otworzą transakcję na duże kwoty, tak, na wszystkie depozyty lub tam na pięćdziesiąt procent depozytu, tak, nie, jest to błęd, tak nie trzeba robić, bo naprawdę można e, po prostu cena pójdzie trochę niżej, tak, lub będzie zamknięta gdzieś na poziomie i stracimy pieniądze, tak, także to jest bardzo ryzykowne, lepiej tak nie robić. Dobrze, transakcja zamknięta w plusie, zwróćcie uwagę, tak, po prostu na poziom otwarcia cena zamknęła się w plusie, ale wszystko w porządku. Także mamy plusa, naprawdę wszystko po analizie, jakie mówiłem, że cena będzie odwrócona od tego poziomu, który jest, lub poziom wsparcia i można jeszcze otworzyć transakcję na tym poziomie. Ale na dzisiaj wszystko, także dziękuję bardzo, na razie i do widzenia.